Witajcie, moi drodzy, chciałam zrobić takie małe update tego krewetkarium. E, wczoraj dołożyłam jednego korzenia i niebawem może uda mi się kupić jakiś meszek ładny. Mm, co do krewetkarium, no to tutaj nic ciekawego nie ma. Jest tutaj same red cherry, no i chyba jedna mano było wczoraj, dzisiaj już go nie widzę, więc nie wiem, czy jeszcze tutaj jest e, ślimaki Helenka. A tutaj sobie jest krewetka red cherry, tutaj jest taka młodziutka red cherry. Tam jeszcze widać sobie z tamtego akwarium z kolora. Y, tam są gdzieś red cherry. No i to by na tyle. <clears throat> Meszek sobie ładnie rośnie, jak widać odbił, odbił dość sporo. Tam sobie z tyłu chodzą red cherry również. Tam u góry. <clears throat> Na filtrze, która siedzi. Nie, to już jak się odbija, że wygląda jakby na tamtym filtrze, to jest, to jest tamtego akwarium dużego. Bo to są dwa akwaria, jedno przy drugim stać. Stoją, ponieważ nie mam gdzie ich na, naprawdę postawić, tego małego. Aj kurde, zaziębiłam się. I mam problem, bo, ponieważ mam te małe przecinki. Kurde, jaki mam katar. To się nazywa w... wypławki chyba. Tak. Tutaj taka jedna sobie chodzi mała. Ale nie zobaczycie tego niestety gołym okiem. <clears throat> Tylko ja tu nie widzę, ale przez, akurat przez aparat tego nie widać. E, dzisiaj zabierałam jedną wypławkę, taką dość dużą wyciągłam. Dzisiaj będę mieć prawdopodobnie yy, neoplanaria, coś takiego na te wypławki. Podobno to krewetkom nie szkodzi, tylko ślimakom niby. Kurczę, jaki mam katar, naprawdę. Yy, I, I będę to stosować przez trzy dni. Tak jak tam jest napisane, jak jest zalecane, powiedzcie mi coś na temat tych właśnie neoplanarii. E, muszę się pozbyć tych wstrętnych y, wy, wypławek, ponieważ może, być może niebawem krewetki będę mieć małe, więc muszę się jak najszybciej tego pozbyć. Tylko boję się właśnie o ślimaki, bo mam dwie helenki. On, o nie się najbardziej boję. Tam o te takie ślimaczki, byle jakie, to się nie boję, bo mi na nich nie zależy. Tam ten ślimak jeden sobie pływa. Kurczę, o, tam z tyłu na szybie widzicie, są takie ślimaki, to jest taki z najtańszych, najzwyklejszych. Tutaj jeden sobie pływa też, o. Dość tego sporo jest. No co tak moje maluszki patrzycie na mnie? Nie wiem, kurczę, może wydaje mi się, że ta jedna to chyba, chyba ma jajka, bo taka jakaś gruba jest, ale nie wiem, czy to, to jest, zależy jej grubość krewetki, że do tego, że ma jajka, czy do tego, że jest po prostu wypasiona, nie mam pojęcia, od czego to zależy. Więc y, mam nadzieję, że pozbędę się tych wypławek w końcu, bo naprawdę mnie to wkurza. Mm. I boję się o moje krewecie, o te, może właśnie przez te, przez te wypławki y, mi te krewetki tak giną, non stop mi brakuje którejś.
Teraz już na razie mi nie giną, ale jak miałam pierwszy raz na początku, gdy mi po prostu znikały krewetki, po prostu było ich coraz mniej. Na razie są wszystkie, które kupiłam, żadnej nie ma, żadnej mi nie ubyło. Tutaj taka mała jest, ona jest z tych pierwszych, taka młodziutka jeszcze jest. Ona była strasznie malutka, już trochę teraz podrosła. Tam z tyłu sobie jeszcze chodzą krewetki, jak widzicie, meszek no, naprawdę ładnie urósł. Staram się chyba kupić naprawdę jeszcze, jeszcze trochę tego mchu. Po nowym roku się naprawdę za to akwarium wezmę. Ja chcę kupić no małego Henka, w kulki glinianowe ładować w podłoże i, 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 i meszku jeszcze dokupić. Oczywiście daję moim krewetkom pokrzywkę. Mieszkam blisko lasu, więc pokrzywy mam. Wysuszyłam je na grzejniku <clears throat> i, i im daję je. Tutaj jest też taka red cherry, są dwie takie dość takie blade. Mm. No to na tyle, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia, pa, pa.